Cześć, jestem Alana, to jest y, gra World of Tanks. Y, jak widać, tu w garażu wisi taki transparent Grand Finals Warsaw Poland. Mm, Dzisiaj byłem, no ale za, za ciekawie nie było. Y, I nie wiem, czy nie z tej okazji dali nam jakiś czołg Karl. To jest jakaś pomyłka chyba, bo odwzorowując, yy, znaczy nie, inaczej, porównując ten pojazd, a ten pojazd, to różnica trochę jest. No ale zobaczmy, co to za czołg. Yy, ja jeszcze nim osobiście nie grałem. Zrobiłem chyba tam jedną bitwę, no i... No i zobaczmy, co to jest. O ludzie, co to jest? Taki trochę Minecraft. Ciekawe, czy mogę w ogóle patrzeć shiftem, że z góry. W ogóle jaką penetrację mają te pociski? pięćdziesiąt uszkodzenia trzysta, sześćset milimetrów pocisk odłamkowo bieżący. No, zobaczymy. sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Co, co za dźwięk y, silników? Dwie sekundy przeładowania. No nieźle, no mobilny jest. Teraz tutaj sprawdzimy, może ktoś nam tutaj rozwali te cegły. No dobra, będę, teraz będę musiał sobie sam poradzić z tymi cegłami. No dobra, widzimy tu Karla. Strzela we mnie. No dwa we mnie strzelają. No to ta bitwa za specjalna nie będzie. Już widzę, że tu mi czterysta życia zostało. No całe szczęście udało mi się wycofać się. Masz! Tak nie doleciało. I sobie może tutaj w rogu staniemy.
No zasięg to taki zbytnio dobry nie jest. sto pięćdziesiąt cztery metry, no to trochę beznadziejne, no ale to jest artyleria pierwszego tieru, no to jeszcze taka dana nam za, za darmo, tak, no to czego, czego można było się po takim po takim sprzęcie spodziewać, tak, że tak powiem. Aha, fajnie. To mi sięga tutaj. Gdzie, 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 gdzie? To poległem.
Kritischer Treffer! Wir haben sie böse erwischt. Wir sind erledigt. Raus hier!
No tak, to, to było wiadomo akurat. Więc wyjdźmy z tej bitwy. No, zwycięstwo, trzysta doświadczenia, no to zaszalałem. Zagrajmy sobie może... No, K W jeden S może... Albo, albo nie, tym zagram. K W dwa. Ciekawe, na jakie tiery mnie wrzuci, bo ona jest praktycznie cała, cała stokowa, tylko jeden silnik i... no tak. I radiostacja. Widać, że już mnie gra nie oszczędza. Tu mam jeszcze pociski goldowe trzy zamontowane i reszta są normalne za kredyty. Ja sobie pojadę tutaj i zobaczymy, co się stanie. Prędkość ob-, yy, przekręcania się, tak prędkość obrotu korpusu jest, yy, yy, skrajnie powyżej, yy, zera, więc za specjalnie to to nie jest. No może zanim oni tam wszystkich rozwalą, zdążę dojechać do tego pagórka. Kto wie. A to jest dział, a to jest silnik, który ma sie-, siedemset koni, wcześniejszy miał sześćset, więc to już można sobie wyobrazić, ile ta, ile tamten, ile na tamtym silniku ten czołg jeździł.
To już oczywiście oni, można powiedzieć, dojadą sobie tam, ich rozwali. Znaczy, o, tak, dojadą sobie tam. Oczywiście nie pokazałem. Dojadą, dojadą, dojadą sobie tutaj i zaczną ich obstrzeliwać z tej górki. O, niestety się myliłem, no. Ale cóż. Jest oczywiście działo z piątego tieru. Więc dużo nie ma czego się spodziewać. O, fajnie. Isu. Już ma mnie właśnie z tej perspektywy na strzał, jak się odwróci. Boże. Aha, fajnie. Tu już wszyscy poginęli. A ja dojechałem. sto dwanaście się bawi. Mm. A nie, dobra, dobra. Nie no, myślałem, że ten, że... Yy, że... Że celuję sobie w tamtą stronę. W prawą. Ja myślałem, że przebiję. No, Hellcat, wykończ go. No tak to mi może strzelać.
Разброс увеличивается. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен.
No, kolejna bitwa świetnie rozegrana przeze mnie. trzy zero. Więc teraz pojedźmy sobie I S U. Tak. Szóstką jeden na ósemkach, ósemką jeden na dziesiątkach, więc standard. Jeszcze muszę brać też w ogóle świetnie. Bitwy są szybkie, bo gram chyba z trzecią bitwę i dopiero nagrywam dziewięć minut, więc trzy minuty, trzy minuty na bitwę.
Tu pewnie będzie jeszcze szybciej. Jak mnie taki jak P Z S co strzeli, no to raczej wiele ze mnie nie zostanie. Już nawet wiem, gdzie sobie stanął. Tutaj. Na te kwadraty dwa trzeba uważać, tu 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 też trzeba uważać. Tutaj, tutaj, tutaj. Wszędzie trzeba uważać. Już. Aha, fajnie. Już ty. Ja ci zaraz tu dam, mówię mi. Wyzwisko prowokacji. Więc sobie tutaj stanę na chwilę. Przyceluję. Strzelę. No i nic, no myślałem, że tam coś stoi, a tu... A tu nycz. Może ten I S trzy wyjedzie przynajmniej. No i też trochę mu się nie chce. Tak.
Есть попадание.
dwieście trzydzieści cztery trochę mało. No ale nie zapominajmy, że to jest pocisk odłamkowo burzący. Więc ja go tam wlusuję, to będzie. Oczywiście zniknął, jak ma zamiar wyjechać. No i szkoda. I teraz się tutaj trochę boję wyjechać, bo tu jest I S trzy siedemdziesiąt pięć. Ale się nie patrzą.
Попадание.
sto pięćdziesiąt trzy to już w ogóle beznadziejnie.
No, całe szczęście nie trafił. Oje, tu we mnie strzela. Z pięćset może ich tam ich jeszcze stoi. To oczywiście jak ma zamiar wyjechać, to nie widać. Jak zwykle. Mnie, na, mnie zapewne widzi. Dobra, nie będę się na niego patrzył. Co jak nagle gra mi spada do piętnastu klatek? No oczywiście. No tak, sześćset, no. On mi sześćset, ja mu po dwieście. No przynajmniej teraz jakieś przyzwoite wpadło. Przyzwoity pocisk. No T trzydzieści cztery widać lubi strzelać w piach. Mhm, Caernarvon się też w ogóle wycofał. No Boże. Tak, no jak zwykle fart. No, K W dwa zwycięstwo, siedemset całe doświadczenia. Stać mnie na coś raczej nie. To teraz może nie wiem. Może jeszcze raz tym Karlem.
Tym razem pojadę sobie tutaj na prawą stronę. Zobaczymy, jak to się dla mnie skończy. Ale co to było? Ale to dziwnie wyglądało. Już tutaj mamy pierwszego.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Puh, das war knapp. Gegnerisches Fahrzeug ausgeschaltet.
Dobra, aha, fajnie, że tych jak zwykle widzę. Teraz ratem mi się pokazało dwa i pół miliona.
Wirkungstreffer. Wirkungstreffer.
Aha, fajnie, jeden, cztery, a, okup-, okupacja bazy, no to już wygraliśmy, no myślałem. Myślałem, że będzie gorzej. Że też w ogóle nie będzie zwycięstwo. Teraz już dostałem nic. Nic nie dostałem. To wiesz, albo nie, ty, ty mnie. Może pojedźmy te czterdziestką dziewiątką. Jestem ciekaw, czemu taka jedynka jest podświetlona na zielono, no ale...
Ja może tym razem się stanę tutaj na tej górce i będę postrzeliwał tych, którzy z tamtej strony będą wy-, wyjeżdżali.
Let's go.
No bo może jeszcze tam dalej wyjadę. Zobaczę, ile tu czołgów będzie jechało. Całe zero. Co za silnik. To nie wiem, co tu stać, no bo już nikogo tu nie ma. Pojadę sobie tam do przodu i, i może kogoś wykryję. Już strzały lecą. Oczywiście cała drużyna wroga pojechała tędy, no ale no trudno. No dawaj, Stewart, wykryj coś. Musisz przecież coś wykryć. Czy te artylerie tak strzelają? Nie wiadomo po co i na co. To może zjadę do tego rowu i do drugiego, żeby tego Hetzera sobie tutaj objechać. Czy to mi się uda? Nie uda mi się. Tylko pojedynka. Hmm. Jak zwykle na, namierzyłem i zginął.
Enemy armor is damaged.
No. Co za debil. Cofaj się. Dzięki, Excelsior, dzięki. No i teraz y, możesz prosić. tysiąc dwieście za zwycięstwo. Kolejna bitwa, w której nie przeżyłem. To może ostatnią bitwę zagramy sobie tym. Tak, oczywiście muzyka z hangaru. No ja słyszałem przynajmniej. No fajnie, ja tu nie mam żadnej siatki kamuflażowej, nic. No ale trudno.
Los geht's!
No ja sobie może stanę tutaj. Co się będę chował. No więc, no nie wiem. Może tutaj zaraz coś wjedzie. Coś. O, już jest pierwszy, w którego nie trafię. Kolejny, w którego nie trafię. No stójże. Tak. Nie wiem, czemu go odłamkami nie zraniłem, no ale... Tutaj dwa K W jeden C to Pluton jest. No być może. Aha. No spoko.
Wir haben sie böse erwischt.
No. Aha, kolejna bitwa przegrana. Znowu mi się coś zaczyna ciąć. Dlaczego nie mam pojęcia. No już tutaj wszyscy zginęli. Tam też wszyscy zginęli. Nieźle. A u nas co robi ten T jeden Heavy? Stoi sobie, no. Dobry pomysł. Dobry. No i tutaj ten strzał taki na słowo honoru mógłby być. Jeju!
Das war's für uns. Raus hier!
Kolejna świetna bitwa. Tu widać, żadnej chyba nie przeżyłem, więc dobrze jest. Nagrywam już dwadzieścia sześć minut, więc to już była moja ostatnia bitwa. Widzimy się w następnych odcinkach. No i cześć!